Ochotnicza Straż Pożarna w Lubawce zaprasza na trzecią odsłonę letniego pikniku strażackiego. Już 3 lipca od godziny 11 startujemy ze strefą zabaw, a od godziny 14 na placu przed remizą rusza scena. Tegoroczną gwiazdą wieczoru będzie DJ Disco oraz MC Polo, twórcy hitu Szalona Ruda. Dla publiczności wystąpią również Underground, Erdziu EDK, zespół Wrzos, Orkiestra Denta z Lubawki, Senioritki U3W, Zumba Party oraz DJ Heavenlight. Dla przybyłych gości przewidziano również dmuchańce, watę cukrową, konkursy, pokaz profilaktyczny oraz licytacje. Serdecznie zapraszamy.
Ty jesteś ruda, ta, na pewno ruda, ta, zielona ruda, dobrze to wiem. Ty jesteś ruda, ta, na pewno ruda, ta, zielona ruda, czy na dole też? Ty jesteś ruda, ta, na pewno ruda, ta, zielona ruda, dobrze to wiem. Ty jesteś ruda, ta, na pewno ruda.
A tu już widzę, że nadjeżdża syrena strażacka, moi drodzy. Strażacy będą wjeżdżać tutaj na plac. Wrócili z akcji cali i zdrowi. Uwaga, uwaga. Bardzo prosimy o zrobienie miejsca, żeby wozy bojowe mogły dojechać na miejsce wyznaczone. I za chwilę zobaczymy, co tam się będzie działo, bo strażacy, dostałem informację, że strażacy nie przyjechali tutaj sami, moi drodzy. Oho, ho, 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 jest to nowy strażak, moi kochani. Nowy strażak, który przybył do naszej jednostki. Nowy strażak. Jest to Kogut! Nowy strażak Kogut, który jeszcze nie ma imienia, ale za chwilę pokaże się tutaj nam na placu. Zobaczcie, zobaczcie, moi drodzy. Jest Kogut z nami! Zapraszamy Koguta na scenę!
Już wyje syrena, każdy sygnał ten zna. Już ekipa się zbiera, no bo goni ich czas. Pan komendant swym gestem
Wielkie brawa dla Koguta, zobaczcie, moi drodzy, oficjalna maskotka naszej jednostki.
Nasza straż ogniowa, zawsze zwarta i gotowa. Ma czerwone Ferrari, co gasi pożary, ma sikawkę i węża, co się Mocno napręża. Nasza piękna straż ogniowa, zawsze zwarta i gotowa. Ma czerwone Ferrari, co gasi pożary, ma sikawkę i węża, co się mocno napręża.
I zapraszamy serdecznie koguta na scenę. Jest z nami kogucik, kogucik, który jest nowym członkiem naszej jednostki OSP. Zróbcie dla niego wielki hałas! Moi drodzy, nasza jednostka ma swoją maskotkę koguta, ale uwaga, uwaga, kogut nie ma jeszcze imienia, więc teraz ogłaszamy konkurs. O, kogut mnie tu atakuje. Ogłaszamy konkurs na imię dla koguta. Wszyscy mogą wziąć udział w tym konkursie. Będziemy zbierać typy na imiona dla koguta pod starem 266. Jeżeli ktoś ma pomysł, jak tego pięknego kogucika nazwać, to oczywiście zapraszamy bardzo serdecznie. O, tu kogucik mnie jeszcze tutaj fryzurkę troszkę przyliże. Kogucik będzie z chęcią pozował do zdjęć, a przed występem Gwiazdy Wieczoru zobaczymy, w jaki sposób, w jakim imieniem ochrzcimy naszego koguta, a w jaki sposób też, mam nadzieję, się dowiemy. Wielkie brawa dla koguta. Kogut wędruje w tłum, będzie pozował do zdjęć, a my będziemy się dobrze bawić, a może później jakiś pociąg zrobimy za kogutem. No zobaczymy, kto to wie. Mamy już piękną piosenkę o Straży Ogniowej. A teraz przechodzimy do występu zespołu Wrząs i Orkiestry Dętej z Lubawki po raz kolejny dzisiaj, a później zespół Underground, również miejscowy zespół z Lubawki. A w tym momencie po raz drugi przywitajmy wielkimi brawami zespół Wrząs i Orkiestrę Dętą.
Zaraz chłopie, zaraz, bo za lasem grają, bo mi się za lasem panny podobają, bo mi się za lasem panny podobają. Z góry jedź, z góry jedź, na dolinie hamuj, dostaniesz dziewczynę, to ją sobie szanuj, dostaniesz dziewczynę, to ją sobie szanuj. Z góry ja pojadę, hamował nie będę, dostanę dziewczynę, szanował ją będę, dostanę dziewczynę, szanował ją będę. O moja dziewczyno, mój ty koralisiu, wolę ja cię, wolę, jak małego misiu, wolę ja cię, Wolę, jak parę konisiu, bo para konisiu to nic nie uczyni, a z ciebie dziewczyno będzie gospodyni, a z ciebie dziewczyno będzie gospodyni. Dziwują się ludzie od samego rana, że nam się zachciało takiego śpiewania. Ludowe granie i to śpiewanie, to serce raduje. Jak se zaśpiewam, jak se zanucę, to młodo się czuję. Przez nasze śpiewanie mam same kłopoty, zawsze gdy jest występ, dużo mam roboty. Ludowe granie i to śpiewanie, to serce raduje. Jak se zaśpiewam, jak se zanucę, to młodo się czuję. Gdy idę ulicą, to do nas gadają, wesoły ten zespół i ładnie śpiewają. Ludowe granie i to śpiewanie, to serce raduje. Jak se zaśpiewam, jak se zanucę, to młodo się czuję. A my tak śpiewamy, na nic nie zważamy. Może tu w Lubawce brawa otrzymamy. Ludowe granie i to śpiewanie, to serce raduje. Jak se zaśpiewam, jak se zanucę, to młodo się czuję. Inni siedzą w domu, a ty wyśpiewujesz. Cały dzień nie robisz, życie swe marnujesz.
Ludowe granie i to śpiewanie, to serce raduje. Jak se zaśpiewam, jak se zanucę, to młodo się czuję. A niech sobie siedzą, niech kapustę kiszą, a ja se zaśpiewam, to o nas napiszą. Ludowe granie i to śpiewanie, to serce raduje. Jak se zaśpiewam, jak se zanucę, to młodo się czuję. Ludowe granie i to śpiewanie, to serce raduje. Jak se zaśpiewam, jak se zanucę, to młodo się czuję. Znałem cyganeczkę Zosię, kazali mi ją poślubić. Lecz me serce nie pozwala mojej cyganeczki lubić. Hej! Lecz me serce nie pozwala mojej cyganeczki lubić. Na podwórzu, na podwórzu cztery kare konie stoją. Lecz ty śliczna cyganeczko, nigdy już nie będziesz moją. Hej! Lecz ty śliczna cyganeczko, nigdy już nie będziesz moją. A jak mi się znudzi wreszcie, kupię sobie konia w mieście. Kupię konia i aksamit i pojadę z cyganami. Hej! Kupię konia i aksamit i pojadę z cyganami.
Jadę pod taborami, gonią, żeby wiatr rozwiewa. A ja jadę z cyganami i o cyganeczce śpiewam. Hej! A ja jadę z cyganami i o cyganeczce śpiewam. Hej! Niby nic, a tak to się zaczęło. Niby nic, zwyczajne pa, pa, pa. Jest orkiestra, będzie jaka siła, bo to było tak. Babcia stała na balkonie, dołem dziadek defilował. Ledwie go ujrzała, nieomal zemdlała, strach jak trzeba było w stronie. Dziadek z miejsca zmienił nogę, pojął czas rozpoczął dzieło. Stanął pod balkonem, huknął jej puzonem, no i tak to się zaczęło. Pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 pa. Pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 la, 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 pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 pa. Pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 la, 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 la. Mama stała na balkonie, dołem tatuś defilował. Ledwie go ujrzała, nieomal zemdlała, strach jak trzeba było w stronie. Babcia z miejsca zmienił nogę, Poczuł, jak go coś natknęło. Stanął pod balkonem, puknął jej puzonem, tak podniósł jak dzieło. Pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 pa. Pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 la, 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 pa, pa, para, pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 pa. Pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 la, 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 la. Próżno bowiem na balkonie, że tamty coś defilował, żeby go ujrzała, nieomal zemdlała, by minąć rano stronie, żeby z miejsca zmylił nogę, tak jak tamtym się zdarzyło. Stanął pod balkonem, huknął jej puzonem, tak że się zmyliło. Pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 pa.
Dziękujemy za
Pa, pa, para, pa, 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 para, pa, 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 la, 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 la.
I takim tanecznym krokiem dziękujemy bardzo serdecznie. Wielkie brawa, zespół Wrząski Orkiestra Dęta z Lubawki.